Jest. Jest, tam byłam rano, teraz.
Pani tutaj, pani się ustawią?
1, raz, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2, 2, 1, 1, raz, 2, 3, Raz, 2, 3, 1, 1, raz, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 1, raz, raz, 1, 1, 2, 3, raz, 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 2, 3, 1, 1, raz, 2, 3.
Od was jedno.
Było dobrze, teraz podzieliłeś. Liczę jeszcze raz.
Was już brałam. No to jest od jajek, to proste. Mogę jedno?
Dobre prognozy.
Raz, 2, 3, 1, 1, raz. Raz, 2, 3, 1, raz, raz, 2, 3, 1, 1, 1, raz. Raz, 1, 1, 2, 3, 2.
1 raz, 2, 3, 1, 1, 1 raz. 1 raz, 2, 3. 1, 1. Głośno. Jest wystarczająco.
Ja na kiju od szczotki. To jaki?
My to słyszymy idealnie.
1 raz, 2, 3, 1, 1, 1 raz.
Niepotrzebne mi to jajo. Ale nie potrzebne. To jest potrzebne? A ile kosztuje
3, 1, 1, 1 raz.
Ile 12
1 raz, 2, 3, 1. 1 raz, 1 raz, 2, 3, 1, 1. 1 raz, 2, 3, 1, 1, 1. I co? 1 raz, 2, 3, 1 raz, 2, 3, 1, 1. 1 raz, 1 raz, 2, 3, 1, 1. Raz, 2, 3. Jest okej.
Kowalek.